Panie doktorze, kierował pan zespołem specjalistów, którzy przeprowadzili nowatorski zabieg udrażniania zatok metodą ekspres. Na czym polega nowatorstwo tej operacji?
Panie redaktor, szanowni państwo, no to jest metoda, która wnosi nową jakość w nasze procedury, jeśli chodzi o najmniej inwazyjną możliwość leczenia zatok przynosowych. To są techniki, które wykorzystaliśmy w leczeniu pacjentów, trzech pacjentów, jeśli chodzi o przewlekły stan zapalny zatok. Różnica w tej technice w stosunku do innych jest dosyć istotna, dosyć znacząca. Jest to kolejna generacja takiej techniki balonikowania zatok. Ta technika jest jeszcze mniej inwazyjna z tego powodu, że możemy ją nawet dedykować dla naszych najmniejszych pacjentów, dla dzieci. Możemy również wykonywać te procedury w znieczuleniu miejscowym w sedacji, czyli w takim wyciszeniu pacjenta. Ta procedura jest bardzo krótka, bardzo mało inwazyjna, a musimy sobie zdawać sprawę z tego, co jest niezwykle istotne, że dla zdrowia zatok najważniejsze jest ich udrożnienie, upowietrznienie, spowodowanie, żeby one miały szansę same dla siebie w samowyleczeniu, w samogojeniu i temu służy ten zabieg. To jest bardzo krótka procedura tak naprawdę. Ona trwa w granicach od piętnastu do trzydziestu minut i pacjent po godzinie, po dwóch godzinach może już wracać. Dolegliwości towarzyszące temu zabiegowi są naprawdę niewielkie. To jest znieczulenie miejscowe, czyli przypomina to troszkę właściwie dzisiaj wizytę w gabinecie stomatologicznym. Także jest to rzeczywiście kolejna jakość, kolejne, jak my to mówimy, instrumentarium na naszym stole. Oczywiście nie u wszystkich pacjentów jesteśmy w stanie akurat tą metodą przeprowadzić ten zabieg. Zalecamy przede wszystkim u pacjentów, którzy mają problemy związane z blokadą ujść naturalnych zatok. Jeżeli pacjent ma problem przewlekły w zatokach, rzeczywiście te techniki endoskopowe wykorzystywane do dzisiaj zresztą przez nas są technikami dobrymi, ale bardziej obciążającymi, bardziej inwazyjnymi. Dedykujemy również te techniki naszym najmniejszym pacjentom, czyli też dzieciom, oczywiście w wybranych przypadkach, to trzeba sobie z tego zdawać sprawę. To jest też technika, która nie zastąpi wszystkich dotychczasowych, niemniej jednak powoduje, że mamy dodatkowy element, który wykorzystując potrafimy bardzo łatwo ulżyć pacjentowi i spowodować trwały efekt wyzdrowienia zatok.
Powiedzmy, jaka jest różnica w jakości życia przed zabiegiem i po zabiegu?
Pacjenci z dolegliwościami zatokowymi to są pacjenci często bardzo cierpiący. To są dolegliwości bólowe głowy, to jest częstość, nawrotowość pewnych infekcji, pewnych dolegliwości, zbiera się wydzielina, spływa, ścieka. Często ma to bardzo duże znaczenie nawet u osób pracujących głosem, gdzie rzeczywiście no, muszą dbać o to, żeby, żeby rzeczywiście ten głos był jak najlepszej jakości. Ale również pamiętajmy o tym, dzieci, to co możemy wykonać u dzieci w sensie procedur zabiegowych, czym mniej jest inwazyjny ten zabieg, tym oczywiście bardziej dedykujemy dla takich pacjentów. Proszę też pamiętać o tym, że ten zabieg możemy wykonywać u osób, które nie muszą mieć znieczulenia ogólnego, ale nie muszą, a często to są pacjenci, którzy nie mogą mieć znieczulenia ogólnego, pacjenci bardzo obciążeni, z różnymi no, złożonymi problemami zdrowotnymi. Także to jest zabieg, który jakby poszerza nam zakres proponowanych świadczeń zdrowotnych i rzeczywiście powoduje, że możemy, możemy dedykować go kolejnej grupie pacjentów. My jako klinika, no pierwsza w Polsce, druga w Europie, wykonaliśmy te zabiegi, te procedury. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Pacjenci już też, także będziemy starali się coraz częściej i coraz szerzej te procedury realizować, wykonywać.
Panie doktorze, ta metoda też pokazuje, jak ważnym nurtem w medycynie, w laryngologii również jest taka personalizacja, podejście indywidualne do pacjenta. Ta metoda właśnie pozwala na takie podejście.
Oczywiście podstawowa kwestia związana z leczeniem, nie tylko zatok, ale zwłaszcza może zatok w tym momencie, to jest to, żeby spersonalizować, zindywidualizować dobraną metodę do pacjenta. U każdego pacjenta oczywiście na skutek przeprowadzonej diagnostyki, bardzo precyzyjnych dzisiaj badań, czy badań endoskopowych przedoperacyjnych, czy badań tomografii komputerowej. My dzisiaj bardzo powszechnie wykorzystujemy taką tomografię trójwymiarową, najmniej obciążającą, taką my mówimy konikalną, cokolwiek to znaczy. Natomiast to jest rzeczywiście dodatkowa, dodatkowy element, dodatkowy też, dodatkowe narzędzie, które możemy dedykować konkretnemu pacjentowi. Pamiętajmy o tym, że czym więcej mamy tych narzędzi, czym więcej mamy tych możliwości, czym więcej mamy tych przysłowiowych sztućców na stole, tym rzeczywiście możemy bardziej precyzyjnie naszego pacjenta wyleczyć po prostu.
Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.